Pan, pan jest
Ale
Ale można to zgłosić.
przytomny?
nie, no o czym pan mówi?
Pan jest przytomny?
Jako obywatel, jeśli... No to tutaj mnie pan zaniepokoił i e, po
Mój...
No tak, chodzi o to, żeby wykluczyć sędziów mianowanych
pierwsze, była pierwsza propozycja
To jest polityczne, to jest polityczne piekło.
przez PiS. Tak. To są wydumane rzeczy.
Tak.
Nazywa się ta pani Małgorzata Manowska i jest pierwszą prezes Sądu Najwyższego. I ona pisze tak. Nieodpowiedzialne inspirowanie przez Romana Giertycha masowego składania protestów wyborczych, które spowodowało wpływ do Sądu Najwyższego kilkudziesięciu tysięcy protestów o identycznej treści, poważnie zdezorganizowało pracę pozostałych izb sądu. Strasznie mi jest państwa sędziów żal teraz. Przepraszam, obywatele mają do tego prawo.
No ale to nie są
Ale
zapisane to w
I, I Sąd
przepraszam, ale
Konstytucji.
Najwyższy, i Sąd
prze...
to kopiuj
Zapisane w
Najwyższy jest
wklej.
Konstytucji.
dokładnie tą instytucją, która ma się tym.
Ale nie do czego mają prawo? Do kopiowania wpisu na oślep bez uzasadnionych wątpliwości? No nie, nie do tego to służy, żeby robić kopiuj wklej do protestów w, uzasad- w
Do złożenia protestu. Do złożenia protestu.
No,
przypadku
Do złożenia
nie mają
uzasadnionym
protestu.
obywatele prawo do protestu w
do,
A naszym
takiej sytuacji.
w przypadku, kiedy ktoś ma, kiedy ktoś ma uzasadnioną obserwację potwierdzającą ten protest, a nie robienia masówki.
obowiązkiem i pana obowiązkiem jest również uświadamianie obywateli, że mają taką możliwość. I to są uzasadnione obserwacje. Myśli pan, że jak ktoś zgłasza i taki, składa taki protest, wysyła go do sądu, to nie ma uzasadnionego powodu?
Tak, myślę, że tak, bo do tego
No
No dobrze.
zachęcał Roman Giertych.
to, no to szkoda, że pan nie ufa e, Polakom, którzy rzeczywiście chcą
Pan, Pietry, pan Pietrykowski, bo y, jeśli mogę.
No nie, no nie wszystkim ufam.
ufać w, w, w wyniki.
No oczywiście, że są ludzie, którzy robią tylko to dlatego, że im się
Ja bardzo dobrze, że te
Panowie,
wynik wyniku wyborów nie podoba, no.
protesty wpłynęły i wszystkie te protesty powinny zostać rozpatrzone przez Izbę, która nie budzi wątpliwości.
to znaczy, ja się nie, ja, ja, ja bym się nie litowała z całym szacunkiem nad wysoko opłacanymi sędziami
No a nie ma takiej izby, która nie budzi wątpliwości. U państwo budzą
Sąd w pełnym
Sądu
wątpliwości również
składzie.
Najwyższego.
wokół tego, więc wokół wszystkiego budzicie kolejne
Sąd w pełnym składzie.
Panowie,
wątpliwości tylko po to, żeby mieć...
Ale panie Sośnierz, sąd w pełnym składzie może to rozwiązać.
panowie prowadzą podprogram teraz.
No nie może, bo uważacie, że, że, że w składzie są...
Może rozwiązać w pełnym składzie. Proponowaliśmy to, mówili, apelowaliśmy również do, do e, prezydenta Andrzeja Dudy, żeby cofnął weto dotyczące ustawy incydentalnej.
Panowie, czy zrobiliście własną debatę?
I to by było rozwiązanie.
Ale właśnie nie chcieliście ułożyć w pełnym składzie.
Ale dlaczego tak jest? Bo Prawo i Sprawiedliwość za wszelką cenę chciało zagarnąć
Tylko chcieliście włączyć sędziów, którzy wam nie podają.
Przerwa.
Sąd Najwyższy.
Nie.
Dobrze, panowie, panu, panowie, na chwilę, na chwilę zakończę panów, panów poddebatę, która jest elementem naszej debaty i pan...
To, to wy chcieliście zagarnąć Sąd Najwyższy w imię swoich nieuzasadnionych wątpliwości.
I to jest dopiero otworzenie furtki do nieprawidłowości.
O, i to jest, ale to jest ważne, co pan powiedział. Jak pan zna tak dokładnie te procedury, to może opracowaliście m, sposób, bo przecież tych samorządów, w których em, rządzi Prawo Sprawiedliwość jest wiele.
Czyli, czyli,
No to tutaj mnie pan zaniepokoił i uważam, że z
Mój...
Ale to wy rządzicie i macie wpływ na
jeszcze większą em,
czyli teraz, czyli teraz
procedury.
pieczołowitością trzeba to
Mój, mój, mój...
nasi widzowie się dowiedzieli, że jak głosy są
wszystko policzyć. Naprawdę, to jest, to jest niepokojące.
I wszystko jasne.
oddane, to potem już nikt ich nie szanuje.
To wszystko jasne, chyba kurtyna opadła.
Tak to, tak to,
I teraz, i teraz jedni, i teraz jedni będą w takim
Pierdziele.
Co
razie
tak to,
pan opowiada?
mówić, że najpierw były nieprawidłowości w
Co pan opowiada?
tak, niech pan już tutaj nie, teatralnie nie udaje.
komisjach, a drudzy, że samorządy, że samorządy, że samorządy po prostu nie szanują worków z głosami.
Tak to wygląda, tak to wygląda. Tak, tak to, do, pani redaktor, dokładnie tak to wyglądało w bastionie Koalicji Obywatelskiej, czyli w rządzie, gdzie, gdzie, tam gdzie zasiada pani prezydent Hanna Zdanowska z PO.
One leżą to tu, to tam w sumie. Super.
Dokładnie tak, tak to wyglądało.
Ciekawe, jak to wyglądało w innych bastionach.
Byłem załamany jako, jako doktorant, jako doktorant na
Zgłosił to pan? A
No
Wydziale Prawa i
zgłosił to pan?
właśnie, właśnie. A
Zgłosił to pan?
Administracji, byłem tym załamany.
jakie działania pan podjął jako wiceprzewodniczący komisji?
Te działania zgłosił pan?
Jakie działania pan podjął jako wiceprzewodniczący komisji?
Jakieś, jakieś, jakieś działania miałem podejmować wobec organu, który jest nade mną?
No to sprawdzimy.
Pan, pan jest
No
Ale można to
przytomny?
ale nie, no o czym
zgłosić.
Pan jest przytomny?
pan mówi? Jako obywatel, jeśli widział pan jakiekolwiek nieprawidłowości, to powinien pan to zgłosić, bo jeżeli...
Ja nie mówię, nie. Czy pan jest przytomny, panie pośle? Co pan gada?
Także niech pan naprawdę nie... No, mówi pan, że nie ufa pan procesowi demokratycznemu? No o czym pan mówi?
Ja? Czy pan rozumie, co ja do pana mówię? Trochę mniej emocji, mniej hamlety, mniej tego hamletyzowania tutaj.
To pan chyba nie bardzo rozumie, co pan w ogóle wypowiada. Naprawdę.
Już się pan napompował przez ostatnie pięć minut, ale niech pan odetchnie.
Dobrze.
Pan opowiada bzdury.
Panowie i proszę państwa, zrobimy przerwę. To...
Przyjąć, tak powinno być.
Dobrze, Sądu Najwyższego.
Czekamy na Sąd Najwyższy.
Sądu Najwyższego, której izby, których sędziów?
Oczywiście.
Słucham pana.
15 tych, co powiedział premier Tusk.
No ale, ale nie ma tych 15.
15 najstarszych.
Jest Izba Kontroli Nadzwyczajnej.
To, y, bo tutaj pan poseł zaczęliśmy rozmawiać, pan poseł się uśmiecha. To proszę dać jakąś propozycję konkretną, a nie się tylko uśmiechać.
To trzeba przestrzegać ustaw po prostu.
Ja wiem, że krytyk to jest najprostszy, krytyk to jest najprostszy zawód świata i krytykować jest bardzo prosto, tylko dać receptę.
Trzeba zajrzeć do ustawy.
To y, pan marszałek Hołownia dał receptę i trzeba...
No nie ma żadnej, żadnego... Nie trzeba nic wynajdywać, po prostu otworzyć ustawę i zobaczyć, co trzeba zrobić. Izbą powołaną do, do oceny kontroli wyborów jest Izba Kontroli.
Nieuznawana przez organizacje również europejskie.
No właśnie.
Ale to nie ma znaczenia.
No naprawdę, no
Trzeba dać.
Organizacje europejskie nie mają znaczenia.
ja nie wiem, jaki, kogo głos pan tu reprezentuje, opowiadając takie
Nie są, nie są w naszym... Nie ma to
Tak.
bajki?
znaczenia. Ani pana głos, ani te.
Przecież to są bajki z mchu i paproci.
Ustawa o tym decyduje, a nie jakieś instytucje europejskie. W polskiej, polska konstytucja nie, os, nie odsyła do opinii organów Unii
Ale
Panie
Europejskiej w tej sprawie,
mamy proste
pośle, czy wie pan, że ta izba
tylko do
rozwiązanie, czy
została skrajnie
ustaw.
komplikujemy?
upolityczniona? Czy wie pan
No.
To nie ma znaczenia.
o tym? Czy widział pan, kto był, kto powoływał tą izbę?
Dyskutuje, decyduje to, decyduje.
Trzeba, no to my musimy, wszystkim nam politykom, nam wszystkim politykom powinno zależeć na tym, aby orzekała izba, która nie jest kwestionowana, dlatego że kwestia zaufania do takiego wyroku
A kto powoływał tych 15 najstarszych stażem sędziów? Kto powoływał najstarszym, kto powoływał najstarszych stażem sędziów? Tak się składa, że to Platforma
Mamy
jest
Obywatelska
rozwiązanie.
niezwykle ważna dla wszystkich obywateli, naprawdę.
powoływała najstarszych stażem sędziów i dlatego chce najstarszych stażem sędziów. Po prostu.
Więc o czym pan opowiada, naprawdę?
No tak, no dlaczego akurat kryterium stażu?
To jest nieprawda, co pan mówi. E, Po pierwsze, była pierwsza propozycja,
No tak, chodzi o to, żeby wykluczyć sędziów mianowanych przez PiS.
To jest polityczne piekło, przepraszam.
była pierwsza.
To jest polityczne
Przepraszam panów.
No bo
piekło, tak.
To jest polityczne piekło,
to są wydumane rzeczy,
Tak.
a najgorsze jest to, to jest, to jest, to jest
które oni sobie wymyślili po to, żeby rozwalać ten kraj. Ci ludzie demolują Polskę w imię swoich politycznych interesów, rozwalają instytucje, nie mając do tego podstaw prawnych, w imię swojego widzimisię.
jakby pan sobie jeszcze zaczął teraz przypominać, kiedy zostały instytucje rozwalone i kto je zmieniał i dlaczego one zostały zmieniane i po co zostały zmieniane, to może będzie pan się mniej, to może będzie pan, to może będzie pan się mniej emocjonował.
Ale zmienianie nie jest zakazane. Nieuznawanie polskich instytucji jest zakazane.
To nie chodzi o to, panie pośle, chodzi o to, żeby, żeby postępować i żeby reformować, żeby reformować w celach nie politycznych, tylko w celach takich, po co się reformuje?
O tym, co jest instytucją, decyduje ustawa i konstytucja, a nie zdanie Donalda Tuska.
Reforma idzie w stronę czegoś lepszego, prawda?
No,
Powinno.
Reformuje się po to, żeby było lepiej czy gorzej, panie pośle?
zwykle nie. Pra- w praktyce zwykle, żeby było
Powinno iść w stronę dobrą.
Super. Czy zreformowano tak, że jest lepiej czy gorzej?
lepiej, gorzej. No, wiele reform w Polsce poszło źle.
O sądy teraz pana pytam. Lepiej czy gorzej zreformowano?
Gorzej.
Dziękuję bardzo. Teraz pan Bocheński.
Dziękuję bardzo.
Ale to nie ma znaczenia.
No nie, no ma to znaczenie, proszę pana.
Powinniśmy Nie, nie ma znaczenia dla uznawania tych instytucji.
Czy były to reformy dla reformy, czy były to, czy były to reformy po to, że politycy uznali, że zmienią konstrukcję pewnych ciał, bo wtedy będzie im na przykład łatwiej tymi ciałami sterować.
Nie, ale to nie ma znaczenia dla uznawania tych instytucji. Ale mnie się, mnie się konstytucja też nie podoba. Wiele rzeczy konstytucja też zmieniła na gorsze, więc to nie znaczy, że nie jest to konstytucja. Ocena, czy coś jest dobre, czy złe, Nie zmienia faktu, czy jest legalne. Ocena legalności jest zupełnie czymś innym niż ocena, czy to jest dobre, czy to jest złe.
Nie dobre czy złe, tylko czy coś jest sądem lub czy nie jest sądem, panie pośle.
Bo o tym decyduje ustawa, a nie premier Tusk.
Pan Tobiasz Bocheński teraz mówi. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, pani redaktor. Tę dyskusję powinniśmy zacząć od tego, że Donald Tusk stoi tam z konstytucją i warto, żeby ją przeczytał, bo tam nie ma czegoś takiego jak cofnięcie weta. Może w tym rządzie się antydatuje dokumenty, co jest fałszerstwem, może się cofa podpisy, co jest fałszerstwem prawdziwym, a nie takim, jakim wy opowiadacie. Nie ma takiej instytucji w polskim prawie. Donald Tusk jątrzy. Jest tryb przewidziany ustawami, a nie uchwałami, tak jak wy rządziliście e, obecnie. Są ustawy przyjęte zgodnie z porządkiem konstytucyjnym w Polsce. Nie ma żadnych organów zewnętrznych wobec państwa polskiego, które mają prawo arbitralnie wypowiadać się w sprawie obowiązywania bądź nieobowiązywania ustaw na terenie Rzeczypospolitej Polskiej.
Które zniszczyły system sądownictwa.
To są tylko opinie i należy przestrzegać prawa, które jest uchwalone. I to nas zasadniczo różni od was.